Przemysł samochodowy przeszedł wiele zmian. Na liniach montażowych ludzi zastępują roboty, zaś z fabryk nie wyjeżdżają już tylko auta osobowe i ciężarówki. Coraz większą popularnością cieszą się minivany. W tej fabryce będziemy świadkami narodzin minivana. Pierwszym etapem jest montaż przedniej części szkieletu składającej się z przedniego pasa, dwóch podłużnic i klamer do umocowania zderzaka. Gotowe podzespoły trafiają na zautomatyzowaną linię montażową. Roboty pracujące na jej początku spawają tak zwaną ramę drabinową, szkielet usztywniający podłogę pojazdu i zawierający między innymi wsporniki, na których staną fotele. Następnie roboty łączą przednią część szkieletu z ramą. W innym miejscu powstaje boczny panel nadwozia. Całą część wykonuje się z jednego kawałka ocynkowanej blachy. Roboty mocują do niej wzmocnienia, do których później zostaną przytwierdzone elementy wyposażenia wnętrza. Inny robot sięga po gotowy element i przenosi go na transporter linii montażowej. Z drugiej strony dołącza przeciwległy panel. Tymczasem na linii montażowej roboty zdążyły już połączyć ramę, płytę podłogową i inne elementy w kompletną spodnią część karoserii. Do niej mocowane są panele boczne. Zakola zostają przyspawane do burt, a całość przykryta dachem. Pojazd sunie do następnego stanowiska, gdzie montowana jest maska i drzwi. Inspektor sprawdza prawidłowość montażu oraz szuka ewentualnych uszkodzeń blachy. Zmywalnym mazakiem zaznacza miejsca wymagające naprawy bądź regulacji.
Zespół napędowy przyjeżdża do fabryki już zmontowany. Pracownicy muszą tylko dokręcić kilka drobiazgów. Tymczasem samochód zostaje pomalowany oraz otrzymuje szyby, klamki i niektóre elementy wyposażenia wnętrza. W dziale podwozia montuje się silnik ze skrzynią biegów, zawieszenie oraz hamulce. Maszyny instalujące mają długie bolce, które pasują do otworów w podwoziu pojazdu, co pozwala na precyzyjne ustawienie montowanych elementów. Zbiornik paliwa przykręca się ręcznie. Z pobliskiej fabryki dostarczane są gotowe siedzenia. Wystarczy przykręcić je do podłogi. Specjalna maszyna montuje opony na obręczach, po czym pompuje koło i automatycznie wyważa. Samochód zjeżdża z taśmy i po raz pierwszy staje na własnych kołach. Pracownik uruchamia silnik i przeprowadza serię prób. Wyprodukowanie tego minivana zajęło fabryce zaledwie dwadzieścia cztery godziny, a już wkrótce auto znajdzie się w firmie.